Chyba nie dacie mi spokoju. Taką stronkę zrobił mi Mistral AI i to w zaledwie parę sekund, a wy dalej uważacie, że AI jest słabe. No to dzisiaj polecimy jeszcze mocniej. Tym razem stworzymy sobie stronę internetową w czacie GPT o3 Mini High. Stwórz mi kompletną stronę internetową, taką jakby to robił profesjonalista na miarę 2025 roku. Stwórz index HTML, styles CSS, jeśli potrzeba, i scripts.js. Ma być to portfolio warsztatu samochodowego. Możesz użyć dowolnych obrazków, ma być nowocześnie, strona ma być jak najbardziej zaawansowana i zgodna z najnowszymi trendami. Ma być też responsywna i dobrze działać na tabletach i telefonach. Wykorzystaj bibliotekę Bootstrap. No i dobra, czat nam już powoli wypluwa kod, no i sprawdzamy, co nam tutaj stworzył. Klikamy index HTML. No i co? Uważacie, że to jest zła strona? Użył Bootstrapa elegancko. Fakt, że tutaj nie wstawił obrazków. Górne menu wędruje razem z nami po stronie. Skontaktuj się z nami, przewija nam do kontaktu. Zobaczmy, jak z responsywnością. I teraz patrzcie na to. Widok mobilny, proszę bardzo. Widok mobile L, na górze menu hamburgerowe. Chciałem zaznaczyć, że to strona stworzona w minutę przy pomocy jednego prompta. Co by było, jakbym na przykład pół godziny przy tym posiedział. Podoba się czy nie? Jak jeszcze coś się nie podoba, to jeszcze napisałem jednego prompta, żeby ją ulepszył. No to zobaczmy teraz. Ło, z góry menu rozwijane. Przewijamy. No. I o to chodziło. Zobaczmy, jak na mobile i prawidłowo. Teraz może być, czy coś jeszcze brakuje?